Cześć, cześć, siema, z tej strony Bartek, witam was w kolejnym odcinku z gry Stick War. I dzisiaj już zaczynamy od razu od gry i przejdziemy sobie dzisiaj dwa poziomy, więc zacząłem tak o. I zapomniałem, poza tym zapomniałem wyłączyć gry i po prostu zobaczcie, ile mi się nazbierało kasy, żeby po prostu to mieć. I to nie jest to, że tylko było tutaj jedno złoże, przepraszam, złoże złoto, to było jeszcze kilka, ale oni już je wykopali całkowicie. Tak samo jak u nich, widzicie? Już nic nie mają. Nie mogą już gigantów wystawiać, więc też tak można sobie czekać. Dobra, atakujmy już od razu, nie ma co czekać na nich. Dobra. Fajni są ci łucznicy, bo oni ich zamrażają. Tak, ale czy nie zamrażają, tylko tak hamują na chwilę, żeby nie szli tak szybko. Zaraz będzie wróg wezwał posiłki. No dokładnie. Co? Tylko dwa giganty? To nic nie jest. Dobra, ale jest za to, żeby wrócić na defensywę, żeby łatwiej było ich rozwalić. Zaraz zobaczycie, jak ich wszyscy górniki będą szli do nas. Wszystkie ich górniki będą szli do nas. O, widać chyba. Dobra. Dobra, oni poginą i teraz trzeba się nimi zająć. Dobra, jeden leży. Drugi. Dobra, zaraz zginie, atakować go. Dobra. No, dobra, jestem przywódcą armii. O Jezu. Nie strzelać. I jeszcze raz. I jeszcze raz. No i koniec. Wygrana. To trwało ile? Chwilę. 2 minuty. No a tutaj pokazuję, że 22, bo odłożyłem telefon. I zapomniałem wyłączyć gry, bo wcześniej nagrywam odcinek i mi się nie nagrał. Ech, dobra. Nic nie było. Nie, nie było nic. Nie włączyło się? Nie wyłączyło się. Myślałem, że się nagrywanie wyłączyło. Dobra. Więc co by tu ulepszyć? Magika ja nigdy nie ulepszam, bo mało magikiem, w ogóle magikami gram. Wiem, ulepszę łuczników tak wszystkich na drugi poziom, nie na samego maksa, a później będziemy szli z łuczników z zamku. Zasadzka. Twoja armia została zaatakowana przez tubylców. Posiłki przybędą o zmierzchu. Odpieraj atak do tego momentu.
Okej. Bykrzek. I co tu robić? Kupujemy górników ciuli. Tutaj już będą szli ci Indianie, co kiedyś widzieliście na odcinkach, ale do nich będą też szli giganty. Więc będzie ciężko. Chyba za dużo górników wziąłem, bo teraz nie będę miał kasy na nic. A nie, patrzcie. Tak, je. Weźcie, ludzie, to górnik i takich rozwali. Nie, dobra, ja nie będę, ja będę ich rozwalał. On wykrada życie jak coś. Na przykład on kogoś uderzy i mu zabiera życie. Jak, no, widzicie. O kurde, nie trafiłem go. Gigant. O nie! Do fortu. I chyba będę musiał czegoś użyć. Laser. Nie będzie laser. Chociaż go rozwalę. I okej. Mam dużo tego wszystkiego, więc nie martwcie się, uda się bossa rozwalić nawet bez takiego jednego. Dobra. Nie jest tak źle. Dobra, idziesz, kurde, na to wiatr. <clears throat> Dobra, idzie gigant. Co standardówka, hop. I no. Dobra, i teraz tych by się przydało rozwalić. Dawaj. Dawaj, chodź, chodź na solo. No co, do tyłu uciekasz, co? Dobra, nie, to nie. Kurde, to tylko żeby tego małego nie trafić. Dobra, jest, udało się tego. Dobra, on jest podpalony, więc zaraz, kurde, normalnie zginie. O, jakie fajne, kurde. Sorry za powiadomienia. Strasznie, który wam się skin bardziej podoba? Ten z tych z mieczami typów, czy tych z włóczniami? Napiszcie w komentarzu. Napiszcie w komentarzu. Skin 1 to znaczy, że to są ci z mieczami, albo skin 2 to są ci z włóczniami. Dobra. 6 minut ma tylko odcinek. <sighs> Nie wiem, mam dylemat. Czy jeszcze grać? No bo to 6 minut to będzie za krótko. Ile jest teraz dokładnie? Tak dokładnie. Za krótki.
Dobra, przechodzimy jeszcze to. Dobra. Szybko to będzie trzeba przejść. To będzie taki super szybki speedrun. O, jak widzicie, odblokowaliśmy giganta. Będzie taki speedrun, że nie wiem co. Musimy się wyrobić chociaż w 11 minutach. Tutaj nie wiem, co nas będzie atakować właśnie i to jest najgorsze. Dobra. Ja już daję włóczników zaraz. Mam lepszy pomysł. A co tam? Fajne, co? No i już taka prowizoryczna, taka armia jest, no. Ty bez kitu fajne to jest. Jeszcze do tego moi dojdą ci. Ale to będzie dobre. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. A jak nie, jak mnie źle słychać, to przepraszam. A i pamiętajcie zostawić like oraz subskrypcję. Pamiętajcie, mam nadzieję, że widzieliście info. 17 kwietnia są takie podejrzenia, będzie aktualizacja w standoffie. Tak. Uff, już nie mogę się doczekać. Dobra. Tą właśnie serię z Stick War skończymy na pewno do 17 kwietnia, bo to już jak tą grę przejdziemy, to znaczy to zostanie już nam tylko jedna gra z bossem, którą podzielę na dwa odcinki, więc... Albo nawet jak dobrze pójdzie, to i na jeden. Chociaż raczej na dwa, bo to szczerze tam naprawdę będzie ciężko. To nas cały czas atakować, górników zabijać itp. Itd. Jak myślicie, atakować już? Ja myślę, że już można. Ja będę nim, dobra. Biegnij szybciej. Nie, jednak ja mam lepszy pomysł. Jeszcze giganta zrobić. Poczekać na giganta. Gigant będzie taki OP, że to będzie taki tank. Uuu, słabo macie. Co to jest za armia? No? W porównaniu z moją to już jest o wiele lepiej. Dobra, gigant trochę nie jest za bardzo poulepszany, ale to musi być tylko tank. On musi tankować wszystkich, a żeby tam ci atakowali z sobą normalnie, no.
Dobra. Tutaj jeszcze trochę dodamy tych Gienanowiczów. Patrzcie na to. I co z tego, że wróg mnie wezwał posiłki? Co z tego? Jep. I wszyscy leżą. Dobra, tutaj się... Nie, rozwali się ich na luzie. Na luzie! Normalnie. I tam magika chcę rozwalić, bo tam mi kurde przeszkadza. Dobra. Ja jeszcze podchodzę bardziej, bo chcę magika tego rozwalić, bo on tam stoi i stoi. Ej, kurde, bug jest. Magik stoi tam i on atakuje i nic z tym nie można zrobić. Dobra, gigant na razie walcz sam. A, już koniec. A, 10 minut idealnie. Więc dobra, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Ech, no i tylko tą reklamę pominę. No i cześć. A jeszcze przed tym ulepszymy ich na maksymalny poziom. Zobaczycie po co, bo oni bardzo nam się przydadzą w walce z bossem. Więc cześć.